Wyobraź sobie, że Księżyc zaczyna spadać na Ziemię. Księżyc waży ponad 73 tryliardy kilogramów. Zbliżając się do Ziemi, wywołałby gigantyczne pływy. Fale sięgające setek metrów nadciągałyby z prędkością huraganu, niszcząc całe wybrzeża. Grawitacja Księżyca zakłóciłaby obrót planety. Doba trwałaby tylko kilka godzin, a kontynenty przesuwałyby się jak w filmie katastroficznym. Następnie fragmentacja. Zanim Księżyc uderzyłby w powierzchnię, siły pływowe rozerwałyby go na kawałki. Powstałby deszcz meteorytów tak intensywny, że spaliłby atmosferę i całe życie na planecie. Ale jeśli jakimś cudem uderzyłby w całości, energia zderzenia byłaby miliony razy większa niż energia uderzenia planetoidy, która zabiła dinozaury. Skorupa ziemska rozpadłaby się. Planeta przestałaby być zdatna do życia. Nie ma planu awaryjnego. Nie ma miejsca, gdzie można się ukryć. To byłby koniec wszystkiego. Na szczęście taki scenariusz jest niemożliwy. Księżyc oddala się od Ziemi o niecałe 4 cm rocznie, więc jeśli już, to prędzej ucieknie Ziemi niż na nią spadnie.